Grzegorz Klaman jest niewątpliwie chorążym formacji sztuki krytycznej. Formacji, która w latach 90. Zasłynęła wieloma kontrowersyjnymi działaniami, wystawami budzącymi liczne medialne dyskusje. W Warszawie tę formację tworzyli głównie uczniowie pracowni Grzegorza Kowalskiego na warszawskiej ASP, Artur Żmijewski czy Katarzyna Kozyra. W Krakowie do tej formacji można zaliczyć Alicję Żebrowską czy Joannę Rajkowską. W Trójmieście obok Roberta Rumasa Grzegorz Klaman jest głównym przedstawicielem sztuki krytycznej. Jednak działania artystów nie były tylko ukierunkowane na wzbudzenie dyskusji, na skandale. To nie skandal był celem samym w sobie. Istota sztuki krytycznej jest głębsza. Artyści poprzez swoje działania atakowali czy podważali fundamenty tradycyjnego społeczeństwa i tworzące je wartości. Uznając tradycję w dużym stopniu za źródło opresji, podważali i kwestionowali tradycyjne wartości tworzące wspólnoty czy leżące u podstaw wspólnoty, takie jak patriotyzm, tradycyjna rola rodziny czy tradycyjne role płci, a także rytuały religijne. Formacja ta nie istniałaby zapewne bez trzeciej RP, bez zniesienia cenzury, otwarcia instytucji publicznych, a także mass mediów nie byłoby sztuki krytycznej. Artyści nie byli zaangażowani w bieżącą politykę, jednak swoimi działaniami kreowali oni radykalny obraz wolnego państwa, wolnej trzeciej RP, a także tego, jak powinien wyglądać, czy jak powinien myśleć obywatel trzeciej RP. Flaga trzeciej RP Grzegorza Klamana w kolekcji Centrum Sztuki Współczesnej Zamek Ujazdowski jest elementem takiego projektu radykalnego, wolnego państwa. Jak pisał artysta, zmianom politycznym, historycznym i społecznym oraz wizerunkowi państwa powinna towarzyszyć redefinicja symboli narodowych. Klaman dokonuje właśnie takiej redefinicji poprzez przejęcie symbolu biało-czerwonej flagi i dodaniu dodatkowego elementu, czarnego pasa. Praca ta składa się z samej flagi, która może być zrealizowana w kilku wariantach. Czarny pas może być dołączony do pasa czerwieni, do pasa bieli, jak mamy tutaj w naszym przypadku. Może też być umieszczony pomiędzy. To są warianty, które proponuje Grzegorz Klaman. Dodatkowym elementem jest pudełko opatrzone zdjęciem i komentarzem autora. Pudełko nawiązujące do opakowania komercyjnego produktu. Ten gest może budzić opór. Jest to bowiem przejęcie ważnego symbolu, który jest nasycony emocjami wielu pokoleń. Przejęcie i manipulacje ważnymi symbolami to zarazem typowy zabieg sztuki krytycznej. Jednak Grzegorz Klaman ma rację, wskazując, że symbole narodowe są konstruowane, nie są wieczne, nie są dane z góry.
Symbolizują one wartości, które są dla obywateli, dla danej wspólnoty najważniejsze. W polskiej fladze biel symbolizuje czystość, prawość, czerwień, odwagę i bohaterstwo. Co oznacza czerń dodana przez Grzegorza Klamana? Pisze on tak. Ciemna, czarna strona istnieje także w naszym kraju. W naszej historii dotyczy naszej tożsamości i naszych wad. A więc czerń w pracy Klamana to znak wad, hańby i zła. Jeśli zatem flaga, sztandar, chorągiew danej wspólnoty, danego narodu jest wyrazem ideału, do którego ta wspólnota dąży, Klaman ściąga ten ideał w dół. Zdaje się mówić, nie ma ideału. Jest tyle samo dobra, ile zła. W moim państwie. Takie bowiem przekonanie powinno charakteryzować krytycznego obywatela, którym można się stać w osobistym zakresie poprzez zakup i używanie flagi, jak głosi napis na pudełku. Praca Grzegorza Klamana powstała w 2001 roku, w samym centrum dyskusji na temat domniemanych lub rzeczywiście popełnionych przez Polaków zbrodni, zwłaszcza w czasie II wojny światowej. Grzegorz Klaman flagą III RP wpisuje się w tę dyskusję i staje się chorążym przywracania pamięci o polskiej hańbie. Trzeba też zwrócić uwagę, że mówienie o hańbie dotyczyło II wojny światowej, ale w mniejszym zakresie dotyczyło czasów komunistycznych, kiedy również wielu Polaków dokonywało haniebnych czynów. Tych ludzi w czasie III RP często nazywano ludźmi honoru. Dzisiaj, kiedy oddaliliśmy się nieco od projektu III RP, możemy spojrzeć na nią z pewnego dystansu. Jest ona także poddawana krytyce. Widać wyraźnie, że praca Grzegorza Klamana jest jakby symbolem polityki historycznej III RP. Polityki historycznej polegającej na wstrzymywaniu i często też negowaniu poczucia dumy narodowej przy jednoczesnym eksponowaniu, zdaniem krytyków zbyt nadmiernym, ale też nieproporcjonalnym, polskich hańb. Można na koniec zadać pytanie, czy flaga Grzegorza Klamana nie może być też flagą czwartej RP, kiedy przywraca się pamięć o wielu Polakach pomordowanych, zwłaszcza w czasie komunizmu, o bezimiennych bohaterach. Czy czerń dołączona przez Grzegorza Klamana do polskiej flagi nie może być też kirem nieodbytej do dziś żałoby po polskich bohaterach? I czy niosący flagę Klamana nie może być też chorążym przywracania pamięci o ofiarach zbrodniczego systemu? Wszak dzieło sztuki nigdy nie ma jednej interpretacji i nigdy nie powinno być więźniem danego czasu.